Ponownie po roku czasu znowu jesteśmy w Terespolu na zaproszenie właśnie tutejszych wierzących chrześcijan z Kościoła Zielonoświątkowego i oto ponownie z naszym programem, z koncertem, z przedstawieniem, które przed nami oraz ze spotkaniem, z uzdrowieniem, które właśnie zaczynamy. A powiedzcie, kochani, jeśli mogę zorientować się, ilu z was jest tymi, którzy nas tutaj zaprosili, czyli chrześcijanami, tutaj wierzącymi z tego zboru. Którzy to są? Tak? Mogę zobaczyć? Którzy to są z tego zboru? Tutaj Zielonoświątkowego. Dobrze. A ilu mamy miłych gości z Terespola? Ilu jest tutaj pozostałych gości z miasta? Kto tutaj przyszedł? Tak. Jest parę osób? Bardzo nam miło. To dla nas zaszczyt. Bardzo dziękujemy wam, że przyszliście. Jeśli mogę, to chciałbym oklaskami powitać was. Ja osobiście też jestem tu gościem, tak? Mam nawet fajny pokój w tym <laughs> ciekawym obiekcie. I no cóż, jestem mieszkańcem naprawdę z daleka, no bo myślę, że około 400 kilometrów dzieli mnie. To tak może parę słów, mogę tak? To będzie interesujące powiedzieć kilka słów o nas, zanim już tak wbiję się w dzisiejsze przesłanie. Mieszkam w Kutnie, to jest całkiem daleko, ale właściwie to pochodzę ze Szczecina. I z tym miejscem, ja już mówiłem rok temu, gdy byliśmy raz i było takie krótkie nabożeństwo, więc może tutaj wierzący z tego kościoła pamiętają. Dla mnie jest tutaj dosyć niesamowite spotkanie, bo pastor tego kościoła studiował medycynę w Szczecinie, z którego pochodzę. A jego żona, gdy byłem małym chłopcem, uczyła mnie lekcji biblijnych, czyli była tak zwaną, jak to się mówi, ciocia ze szkółki niedzielnej. A ja wtedy uczęszczałem na jej lekcje. I teraz naprawdę wiele lat minęło, nie wiem ile, może ze 30 lub więcej, kiedy po tylu latach mogłem przyjechać tutaj i zobaczyć niegdyś moją ciocię ze szkółki niedzielnej. Ale rok temu napomniała i powiedziała, już więcej nie mów do mnie ciociu, chyba wyrosłeś. <laughs> Okej. A więc tak to jest. Ze Szczecina do Terespola to jest praktycznie przez całą Polskę, to jest nie wiem ile kilometrów, 700, tak? Lub więcej, 800? Całkiem to daleko. No ale to jestem tutaj już wyrosłem, jak widać, od wielu <laughs> lat, mam teraz 45. I mam przyjemność przyjechać tutaj jako organizator misyjnego obozu wędrownego. Też jestem pastorem w Kutnie.
No to tak w ramach informacji jakieś o mnie, ale jestem tutaj z przyjaciółmi z różnych stron. Na tym obozie w tej chwili dobijamy, ta liczba się cały czas zmienia, do liczby około 50 uczestników. Są to ludzie z całej Polski, z Zielonej Góry na przykład są osoby, nie wiem czy z Wrocławia, chyba w tym roku nie ma w tym momencie, z Opola, z Lublina, z Białegostoku ktoś chyba, no z różnych stron, drodzy Państwo, i z różnych chrześcijańskich kościołów, ale jest takiego coś szczególnego, co nas łączy i myślę, że nie jest to tajemnicą, co nas łączy. Ewangelia, a w Ewangelii no najważniejsze, co jest dobra nowina, a dobra nowina, najważniejsze, o czym mówi, to jest Jezus Chrystus. I to właśnie sprawia, że możemy być dzisiaj razem na tym miejscu i cieszyć się tym pięknym dniem oraz tym, co dzisiaj w tym miejscu będzie się wydarzać. To wszystko przed nami za chwilę. Także bardzo się cieszę. Kochani, jesteśmy tutaj z powodu misji, jaką Bóg włożył w nasze serce. I naszą misją jest pojechać od miasta do miasta, aby powiedzieć Ewangelię i aby potwierdzić ją znakami i cudami. A więc mamy to okazję robić. Czasami pytają się nas ludzie w niektórych miastach, w Olsztynie, gdy byliśmy, takie pytanie otrzymaliśmy. A czy są wśród was katolicy? Akurat to tak ciekawie z tym pytaniem trafiła kobieta, bo w trakcie, gdy mnie pytała, to przez mikrofon w Olsztynie, na takim centralnym placu w Starym Mieście, świadectwo składała akurat katoliczka. Dziewczyna z charyzmatycznej odnowy katolickiej w Białymstoku, która zresztą jutro tutaj dojedzie. A więc mamy całkiem zróżnicowane środowisko. W większości oczywiście są to kościoły tak zwanie ewangelicznie wierzące, tak jak to mówimy w cudzysłowie protestanckie, ale nie to jest najważniejsze. Tak naprawdę to, o co w tym wszystkim chodzi, to nie żeby człowiek trafił do takiego czy innego kościoła, chociaż to, w jakim kościele jesteś, niewątpliwie ma znaczenie. Dla mnie ma ogromne. Ale niestety prawda jest taka, że kiedy trafimy do nieba, to Bóg nie aż tak bardzo zapyta, do jakiej formacji kościelnej należeli, ale na pewno zapyta, czy należeli do Jezusa Chrystusa. Tak? Tak samo dzisiaj, kiedy Bóg będzie miał uzdrawiać tutaj ludzi na tym miejscu, dokonywać wśród drogich Państwa cudów, to nie będzie się pytał, czy jesteś katolikiem, czy zielonoświątkowcem, tylko jeżeli zdecydujesz się przyjąć Jego uzdrowienie, On cię uzdrowi. Dlatego, że Jezus umarł za wszystkich ludzi. A za ateistów? Umarł za nich na pewno, zwłaszcza za nich. A za muzułmanów? A za buddystów? Umarł tak samo jak za mnie i za ciebie. Nie ma różnicy.
Dla Boga tak naprawdę różnica pomiędzy ludźmi jest jedna. Są ci, którzy już do Niego należą i ci, którzy do Niego jeszcze nie należą lub nie chcą nigdy więcej, nigdy kiedykolwiek z Nim być. Tak naprawdę świat się przed Bogiem dzieli na tych, którzy przyjęli to, co Jezus uczynił dla nich na Golgocie i dla tych, którzy nie przyjęli tego jeszcze. I kiedy my idziemy w ten świat z Ewangelią, to wierzę, że potrzebujemy tak samo na ludzi patrzeć. A więc tak patrzymy na nich. Są ci, którzy już zakochali się w Jezusie i ci, którzy Go jeszcze nie kochają. Ale szansa jest dla wszystkich jednakowa. I dziś w tym miejscu chcemy powiedzieć, że Jezus daje szansę całemu światu. Jezus daje szansę każdemu miastu. Wszystkim mieszkańcom Terespola. Wszystkim obecnym tutaj na tym placu. Jezus daje jednakową szansę na zbawienie. Jednakową szansę na przynależność do Niego. Wszystkim daje jednakową szansę, aby się w Nim zakochać i pójść za Nim. I to jest cudowne, że możemy o tym powiedzieć. I to jest dobra wiadomość. To jest Ewangelia. Dobra nowina, która o tym mówi, że każdy bez względu na położenie ma tak samo piękne, wielkie, potężne szanse u Króla Królów, Jezusa Chrystusa. Amen. Ja kiedyś z tej szansy skorzystałem. Pamiętam, że byłem wtedy nastolatkiem i wiele o niej słyszałem, bo przecież, jak już powiedziałem wcześniej, na szkółce niedzielnej wychowywała mnie pastorowa z tego kościoła. A więc już wiele o Bogu słyszałem, ale i tak musiał nadejść moment również dla mnie, kiedy mając naście lat potrzebowałem pewnego dnia wybrać. Widzicie Państwo zatem, że to, co mówimy, to nie mówimy do ludzi myśląc, że oni nic nie wiedzą, bo możesz wiele wiedzieć. Ja już mając 13 lat na przykład, wiedziałem na tyle wiele rzeczy o Bogu, o Biblii, że mogłem prowadzić spotkania młodzieżowe i nawet z klasy, z moich kolegów w szkole podstawowej, nawet stworzyłem własną grupę domową i spotykaliśmy się i ja głosiłem im Słowo Boże. Ale mimo to potrzebowałem podjąć kiedyś w moim życiu decyzję, czy naprawdę to Bóg we mnie będzie działał, czy to tylko ja będę próbował działać po swojemu, swoją siłą, swoją umiejętnością. Wiecie Państwo, kiedyś nadeszła taka decyzja w moim życiu. Ja oczywiście zmierzam w tym, co mówię, do tego spotkania z uzdrowieniem. Ono za chwilę będzie, ale pozwólcie na może taką inspirację dla was. I pamiętam, kiedy miałem gdzieś około 13 lat, kiedy już wydawało mi się, że trochę wiem, próbowałem być takim dobrym chrześcijaninem, tak jak mnie nauczono, tak jak czytałem w książkach, tak bardzo się starałem.
I prawda, którą wtedy odkryłem, miałem wystarczająco lat, by to zrozumieć, była taka, że im bardziej się starałem, tym gorzej ze mną było. No na początku było fajnie. Pamiętam, że nawet założyłem sobie taki prywatny notes, w którym zanotowałem, jaki chcę być, a jaki nie chcę być. Zapisałem wszystkie wady, które trzeba wyeliminować i zalety, które trzeba nabyć, żeby się Bogu podobać. I kiedy zrobiłem takie postanowienia, na początku było świetnie przez pierwsze 2-3 dni. A potem do końca miesiąca było tragicznie. I byłem zdruzgotany wtedy w swoim młodym, nastoletnim sercu, że tak trudno iść za tym Bogiem i wszystko, co słyszałem o Jezusie, wydaje się takie niemożliwe do zrealizowania. I wtedy przyszedł dzień w moim życiu, kiedy postanowiłem zrobić coś bardzo szczególnego. Pamiętam pewne wakacje, pamiętam pewien wyjazd i 2 tygodnie na tym wyjeździe, które poświęciłem modlitwie. Modląc się codziennie, aby Bóg wziął moje życie w swoje ręce. Po prostu, żeby to zrobił. Modliłem się tak, jak umiałem. Ponieważ byłem już zmęczony wtedy próbami bycia świętym. No tak właśnie, ja wtedy, czytając o różnych wspaniałych wierzących, próbowałem być święty. I to była lipa. Ale 2 tygodnie, mając 13 lat, modliłem się: Boże, weź moje życie w swoje ręce. Zrób coś ze mną. Oddaję się Tobie. I tak codziennie, codziennie. I Bóg wysłuchał tej modlitwy. Teraz wiem, że to nie musiało trwać aż 2 tygodnie. Tak naprawdę to ja wiem, że to wystarczy nawet jedna minuta, a nawet mniej, a nawet jedno zdanie, jak Łotr na krzyżu powiedział: Panie, z wiarą wspomnij na mnie. I to, co wyraził, wystarczyło, by był zbawiony. Ale ja to zrobiłem na wszelki wypadek, tak prewencyjnie, przez 2 tygodnie. Nieważne. Bóg mnie wysłuchał. Ja zmęczony próbowaniem, aby żyć dla Boga, w końcu to życie włożyłem w ręce Jezusa. I On je wziął. I to było niesamowite, co wtedy się wydarzyło. Nie dosłownie w tej chwili, kiedy się modliłem, ale w następnych tygodniach nagle odkryłem, że Bóg potężnie do mnie przyszedł. Ja bym to nazwał tak naprawdę uzdrowieniem z religijności, która wtedy już owinęła moje serce. Zostałem uzdrowiony z próby pokazania się przed Bogiem, jakby zapracowania na zbawienie.
I zostałem napełniony Jezusem Chrystusem, który wstąpił wtedy do mojego serca, stając się dla mnie pierwszą miłością. Wtedy naprawdę stał się moim Bogiem. Ja wtedy doświadczyłem w najbliższych tygodniach, po tym jak tak się modliłem, że On jest wokół mnie, że jest przy mnie, że mnie napełnia. Dał mi taki spokój, że to było dla mnie młodego wtedy niewyobrażalne, że może przyjść taki pokój. Ja wiedziałem wtedy bez cienia wątpliwości, że to nie jest takie sobie uspokojenie, jakbyś dostał relanium, ale jest to ponadnaturalny Bóg przy mnie, taki silny. To było bardzo piękne. Trwało to kilka miesięcy, takie codzienne, silne poczucie pokoju, obecności Boga przy mnie. Ale wtedy wydarzyła się jeszcze jedna potężna rzecz, która też coś we mnie wewnątrz, w moim życiu najważniejszego uzdrowiła. Uzdrowiła moją totalną niemoc kochania Boga. Ja słyszałem od małego, że trzeba Boga kochać. W zborze, w którym wyrastałem w Szczecinie, słyszałem to mnóstwo razy. Będziesz miłował. No ale dla młodego człowieka, który słyszy to setki razy, może setki, to jest fikcja. Jak kochać Boga? Ja Go nie widzę. Jakby tak to przetłumaczyć na taki bezpośredni język, to bym może powiedział, jak mogę kochać Boga? Ja Go nie widzę, ja Go nie czuję, ja tylko o Nim wiem, trzeba Go kochać, staram się Go kochać, ale to staranie polega na tym, że chodzę do mojego kościoła, no na szkółkę, próbuję być dobry i to tyle. Ale kiedy po tej modlitwie, gdy oddałem życie Bogu, gdy On przyszedł do mnie, stał się cud. Ponieważ On przyszedł i swoją miłością tak mnie otoczył, tak mnie wypełnił, że ja byłem zszokowany, że ja mogę czuć, że to On kocha mnie. Bo ja zawsze słyszałem, że mam kochać Boga. Oczywiście śpiewałem od małego dziecka te piosenki Bóg kocha ciebie i mnie, Bóg kocha mnie, takiego jakim jestem, znam to wszystko. Ale to było niesamowite, gdy pewnego dnia Bóg przyszedł do mnie i otoczył mnie swoją miłością i ja czułem to aż prawie fizycznie, ale na pewno całą swoją duszą, że On mnie tak bardzo kocha. I to sprawiło kolejną niemożliwą rzecz, że Jego miłość do mnie rozpaliła we mnie moją miłość do Niego. I wtedy zakochałem się w Bogu. Zakochałem się w Jezusie tak niesamowicie, tak potężnie się w Nim zakochałem, że to było szaleństwo prawie.
Że ja nie chciałem się oderwać czasami, idąc prosto przed siebie drogą, czy w szkole, podczas przerwy, aż mi się nie chciało oglądać na prawo i lewo, żeby nie uronić tego niezwykłego uczucia, że kocham Jezusa, że On jest przy mnie, że to jest takie piękne mieć Go ze sobą. To jest wspaniałe. Myślę, że jest to chyba największy, najważniejszy cud, jaki człowiek może przeżyć na tej ziemi. I wierzę, że gdy Jezus przyszedł na ten świat, tak jak mówi Jana 3,16, które też śpiewałem od dziecka, albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Bóg dał Jezusa jako wyraz miłości do ciebie i możesz o tym słyszeć i wiedzieć. Wspaniale byś się o tym dowiedział. Ale wielkim dziełem Boga jest, żebyś to przeżył. Gdy ja to przeżyłem, wydarzyły się dwa dzieła, bo doświadczyłem Jego miłości i została rozpalona moja miłość do Niego. I przykazanie będziesz miłował Boga już nie było dla mnie przykazaniem. Było czymś, od czego ja nie mogłem się powstrzymać. Jak może się powstrzymać zakochany od kochania? To się już nie da. Jedyne, co potem się stało, mówiłem wszystkim moim kolegom, zakochałem się w Jezusie. To było takie śmieszne wtedy, czasem lubię sobie to przypomnieć, jak to dwóch z moich najlepszych kumpli wtedy mówiło, jesteś nienormalny. Ty jesteś nienormalny, ty chodzisz i mówisz o Jezusie ciągle. Ty kochasz Jezusa ciągle, jak możesz kochać Jezusa? I pierwszy z nich po 3 miesiącach się nawrócił i gdy się nawrócił, przeżył to samo. I zaczął głosić Jezusa i jego brat wtedy do niego powiedział, ty jesteś nienormalny. Jak możesz teraz tak chodzić i mówić o Jezusie? Co się z tobą stało? Ty zawsze w piłkę grałeś, teraz książki czytasz, ciągle książki, Biblię czytasz, modlisz się, na jakieś spotkania chodzisz. Ty jesteś nienormalny. Potem kolejny kolega się nawrócił i kiedy się w domu spotykaliśmy, umiałem wtedy pierwsze 3 chwyty na gitarze. Śpiewaliśmy Królestwa Bożego, szukajcie wpierw. Gdy Boży Duch wypełnia mnie i takie tam hity. Wszyscy skakali po prostu w domu i gdy wychodziliśmy z domu po spotkaniu, to po 5 schodów z radości wyskakiwali na podwórko wieczór, ciemno, krzyczeli. Gdy Boży Duch wypełnia mnie, mieli 13, 14 lat, 15, a ich koledzy mówili do nich, jesteście nienormalni.
Bo wiesz co, prawda jest taka, że w ciemności nienormalne jest światło. W chorym świecie pełnym depresji i nienawiści to jest nienormalne, kiedy ktoś się cieszy i kocha Jezusa. Ale tak naprawdę to, co dla świata jest nienormalne, to, co dla świata jest głupie, wybrał Bóg, aby przez to się objawić. I prawda jest taka, że to, co się wydaje dla świata nienormalne, to przede wszystkim dla świata niezrozumiały jest sam Jezus Chrystus. Ale Jezus wczoraj, dziś i na wieki pozostanie. A świat i niebiosa przeminą wraz z grzechem i ciemnością. Jednak idziemy głosić Ewangelię do świata dlatego, ponieważ Boża miłość jest wyciągnięta do każdego człowieka, aby tych wszystkich, którzy dziś śmieją się z Jezusa, zbawić i dać im szansę, by spotkali żywego Chrystusa, poznali Bożą miłość, byli nią dotknięci, zmienieni i żeby wypełnieni Bożą miłością zakochali się w Jezusie, idąc za Nim. Jest nadzieja dla każdego. Jeśli, drogi przyjacielu, dziś na tym miejscu jesteś tutaj jako pusty, nie znasz miłości Boga, nie jesteś nią wypełniony, nie wiesz, co znaczy kochać Jezusa, mam dla ciebie Ewangelię. Mam dla ciebie dobrą nowinę. Dzisiaj. Na tym miejscu jest tutaj Jezus Chrystus razem ze mną. Wierzę, że jest teraz obok ciebie. Jest bardzo blisko. Blisko ciebie. Jeśli tylko wyznasz Go swoim Panem, będzie w tobie. Jeśli tylko powiesz: Panie, chcę i zapraszam. Światło rozedrze ciemność, która cię wypełnia. Światłość Jezusa Chrystusa i Jego Duch wstąpi i wypełni twoje życie. Teraz. Jeżeli pragniesz doświadczyć tego, chcę się z tobą modlić, a Bóg dokona dla ciebie dzieła. Zbawi cię, uratuje i obdarzy potężną miłością. Jeżeli chcesz tego doświadczyć, to jest właśnie ten moment twojej szansy. To jest chwila, którą Bóg przygotował dla ciebie od wieków. Jeżeli chcesz teraz przyjąć Jezusa, wstań na swoje nogi, a będę modlił się z tobą. I Bóg cię zbawi.
Jeżeli chcesz tego doświadczyć, wstań teraz, a ja chcę się z tobą modlić. To jest twoja chwila. Czy pragniesz tego? Czy ktoś pragnie, czy ktoś nie doświadczył zbawienia? Nie doświadczyłeś Bożej miłości, a chcesz jej doświadczyć? Jesteś tutaj? Halo? Zastanów się. Drodzy, jeżeli się wstydzicie, to niedobrze tak naprawdę, to źle. Dlatego, że wstydzisz się tego, który daje wieczność, przed którym niebiosa się rozstąpią i ziemia przed nim się rozpadnie, a ty się go wstydzisz. Nie jest dobrze. Ale z drugiej strony z tego powodu Bóg cię nie odrzuci. Bóg jest Bogiem szansy. Dopóki chodzisz po tej ziemi, Jego łaska jest dla ciebie. Zróbmy to tak. Pomodlę się o każdą osobę, która nie poznała jeszcze Bożej miłości. I możesz dołączyć do mojej modlitwy. Lub możesz podnieść rękę, gdy będę się o ciebie modlił. I niech to będzie ten mały znak, że przyjmujesz tą modlitwę. A jeśli mimo to lęk, obawa, niewiara paraliżować, jeśli dalej cię będzie, Bóg jest Bogiem szansy. Możesz zostać po spotkaniu, porozmawiamy później. Pod tym namiotem granatowym będziemy do dyspozycji dla wielu. Będziemy mogli modlić się z niektórymi, którzy zechcą. Ciągle Bóg jest Bogiem szansy. On cię kocha. Nie zamierza tylko dlatego, że masz lęk czy wstyd. Nie zamierza z tego powodu zgnieść ciebie. Jezus umarł za ciebie i Bóg cię kocha. Ja cię też kocham. A teraz, Jezu, modlę się, abyś zbawił każdą osobę na tym miejscu. Doprowadź, Panie, do zbawienia, do spotkania z Tobą każdą osobę na tym miejscu, która jeszcze Ciebie nie zna, która nie zna Twojej miłości. Każdego, który jeszcze nie rozumie, o co Tobie chodzi, Panie. Otwórz drzwi mądrości i objawienia. Otwórz drzwi swego królestwa przed każdą osobą na tym miejscu, która nie poznała jeszcze Twojej wspaniałej miłości. I niech przyjdzie Twoje zbawienie do każdej osoby na tym miejscu. Niech nie będzie nikogo, kto by wyszedł stąd zgubionym człowiekiem, ciągle jeszcze zgubionym. Zbaw, Panie, każdą duszę na tym placu. Halleluja! Wstąp, Jezusie Chrystusie. Wstąp, nasz Boże, do każdego zgubionego serca dzisiaj i teraz.
Modlę się też, Panie, o to miasto. Błogosławię Terespol w imieniu Jezusa. Modlę się, Panie, abyś odkupił to miasto, aby Twoje odkupienie raczej przyszło, wylało się na ulicy tego miasta. Niech to się wydarzy dziś. Niech to się dokonuje jutro. Niech rozlewa się żywa woda ulicami tego miasta. Niech przychodzi Twoje zbawienie i odkupienie. Halleluja. Halleluja. I Jezus jest Panem. I każdy język może dziś wyznać, że Jezus jest Panem, oddając chwałę Bogu. I kto pragnie, niech wyzna, że Jezus jest Panem. Halleluja. Kto pragnie, niech wyzna teraz, że Jezus jest Panem. Halleluja. Halleluja. Dziękuję Ci, Zbawicielu duszy naszej, że jesteś z nami teraz. Wywyższony Królu. Kochamy Cię, Panie. Oddajmy Ci cześć i hołd, Zbawicielu nasz. Halleluja. Dzięki Ci, Panie, że jesteś tutaj. Amen. Teraz modliłem się o zbawienie niektórych. Czy ktoś w tej modlitwie uczestniczył swoim sercem? Ktoś, kto